Siemanko, z tej strony Baniolsky, witam was w kolejnym odcinku z Metina Polskiego Diumarka. Mamy tutaj już kilka nowości z naszej, na naszej Polsce zrobionych, no, widać pięćset dziesięć K K, skąd? Pograłem chwilę sobie na privku jednym i tak sobie wymieniłem E Q na polski. Kilka osób poszukało mnie w ten sposób, ale z jednym typkiem udało się ładnie zamienić, tak więc serdecznie go pozdrawiam. Tak więc szukamy właśnie sobie jakichś itemków tutaj na moją ninję, ale no ciężko cokolwiek znaleźć. Mamy tutaj, brakuje nam po trzy kołu do M osiem i trzy kołu do M siedem bodajże. Mamy tutaj na M pięć już polimorfię, bardzo fajnie. Sorry, że tak rzadko odcinki, ale teraz jestem też trochę chory, zniechęcony na razie takimi, takim regularnym graniem. Mam zamiar też wbić sobie trzy skille na M-kę, żeby mieć już tą trującą chmurkę. Ja ciągle szukam jakichś kozików fajnych do P V P, no ale nic nie ma, kompletnie zero, nie? No, chciałem jakieś ciekawe Q ogarnąć, no ale no, co jak co, nie ma, a dostałem właśnie z tego priwa fajną partę, pięć ludzi, dwanaście siła, to był kozak. Moim zdaniem oczywiście, nie wiem, jakie jest wasze. No i próbujemy tutaj coś ogarnąć, no ale jak widzicie, tutaj to ciężko coś znaleźć. No, dziennie czasem coś jest. Próbuję szukać jakiegoś naszyjnika pięć bon, mam tego co ma trzy bony. No ale to wiecie, no. Nie zawsze jest tak kolorowo, bo ja nie chcę za bardzo domików, chcę od razu przynajmniej dziesięć luda najlepiej kupić i mieć z głowy, żeby mieć tego luda czy coś. Postać sobie na tym pięćdziesiątym drugim, trzecim levelu jakoś tak i tyle. Oczywiście o maska trzy ludzi to chujowo troszkę, dobra. To takie to ja nie chcę. Jakby miała dziesięć, to żebym sobie mógł ją kupić. Oczywiście wiadomo, nie? Yy, dobra, pomyślę, że pojedziemy do Jinio, nie? Ale mamy jeszcze tutaj kilka tych. Hmm, jak to się ma? Kilka małżyczek sobie otworzymy. Oczywiście taki mały opening tego mam P D K założonego, miałem sobie poekspić wczoraj chwilę, wbić level, ale tak mi się odechciało ostro, że szok. Tak więc, yy, dobra, otworzymy sobie tę pierwsza małżyczka, kawałek kamyczka, kamyczka, o, biała perełka i jesteśmy na plusie, zajebiście. Mamy białą perłę, to wydałem na tę małżę ile, nie wiem, po, po jeden i pół K K kupiłem, no to wydałem ile, z piętnaście K K, za perełkę weźmiemy za czterdzieści, tak więc jest kasa na plusik, tak. Tak więc no, kupiłem sobie jeszcze takie dwa ubranka. Chcę sobie zebrać cały komplet y, wszystkich zbroi dla Ninja plus dziewięć. Nie muszą być z K D kami, ważne, żeby miał nawet takie fajne bony. Tu mam półtora K H P, piętnaście miecze, dziesięć do P Z, a to dla mnie tam na mieczyki ciekawy bonik. Tu mamy dwuręka, piętnaście, dziesięć sztylety, tak więc też fajnie, półtora K H P i tu mam tą swoją, tylko taką pod expa siódemeczkę oczywiście, ale nie chcę jej zmieniać na lepsze, bo szkoda mi pieniędzy na to. Tak więc jadę do Jinio, jeśli coś znajdę ciekawego, to oczywiście ten, oczywiście to może zakupimy i oczywiście muszę dropnąć jeszcze kamień do biologa, bo już oddałem wszystkie ząbki po tych męczarniach. Łącznie z dwadzieścia parę zębów oddałem, żeby to wszystko oddać. No ale wiecie, jak to jest. Dobra, widzimy się, jak coś będę kupować ciekawego piona.
Dobra, nic ciekawego nie ma do kupienia, trzeba dropnąć w końcu kamy. Kupiłem sobie S M za kasę, żeby mieć P D K, przy okazji może wbijemy jakiś wyższy level.
Co my tutaj jeszcze mamy? Kupiłem trochę pelek, pedeczki, no tak więc ja się zabieram, może dropnie w końcu mi kamyk po zębkach, tak będzie zajebiście. I może wbijemy jakiś wyższy poziomek, tak więc widzimy się w kolejnym klipie. Będziemy dobijać level właśnie, level czterdziesty dziewiąty, trochę peleczek zeszło, czterdzieści na jedną kulkę około schodzi tutaj. Nie jest źle, no ale coś ten głupi kamyczek po zębach orgach nie chce dropnąć nadal, no kurwa, no ile to można. Ożywiłem sobie pecika dla beki jeszcze. No niech sobie lata ten pająk tutaj. Dobra, zaraz dobijamy. Dobra, i mamy czterdziesty dziewiąty, tak więc zajebiście. Dobra, próbuję dropnąć dalej ten syf, tak to bym do V jeden poszedł. O jest, właśnie dropnął, zajebiście, będzie można iść do V jeden. Tak sobie myślę. Zaraz odpalę bufka, zobaczymy ile uciągnę, czy cokolwiek uciągnę, ewentualnie do V dwa jak kupię parę marmurów, może w ten sposób damy radę, tak więc lecimy oddać. Odbieramy nagrodę za ząbki. Oczywiście wiadomo, że to jest dziesięć szybkości poruszania się. Dobra, tak więc fajnie i dziesięć, i jakaś szkatułeczka, tak jest, jest ze szkatułeczki, co mamy? <laughs> Uleczenie, drop zajebisty. Oddamy sobie teraz jeszcze księgę klątw, widzimy się za chwileczkę. Dobra, bierzemy misję z księgami klątw, mam ich tam ze pięć sztuk pewnie, coś takiego. Coś tam w depo jest, coś w ekwipunku też chyba powinno być. Tak więc ciekawie, piętnaście teraz, o kurwa, zobaczymy jak to będzie przyjmowało. Pierwsza księga, ja jeszcze czternaście, tak więc jestem zadowolony. Odpalam bufa, lecę do V jeden. Dobra, właśnie będziemy dobijać level pięćdziesiąty, jesteśmy w V dwa, kupiłem tutaj kilka marmurków, mam dwa P D-ki, ale na dwóch powinienem się wyrobić do pięćdziesiątego drugiego levela, tak jak sobie postawiłem cel oczywiście. Mamy teraz Lisu P D K, niepotrzebnie nawet go kupowałem, no ale o wiele szybciej się expi, tak więc nie będę narzekał. A kupiłem S M za Yangi, tak więc życie dobra. Mamy pięćdziesiąty level, jest fajuszka. Czy mogę otworzyć tutaj skrzynkę? Mogę, o kurwa, pierścionki. Pierścionek teleportacji i skrzynia mistrza, dobra. I bardzo fajnie, co nam tu wypadło jeszcze? O, zielone poteczki, sorry za dzwonek. Zielone potki jeszcze są, fajnie, przepustki. Dobra, jest git. Tak więc ja expię dalej, widzimy się przy kolejnym levelu. I będziemy dobijać pięćdziesiąty pierwszy level. Ładnie to idzie, około dwadzieścia minut niecałe na level nawet chyba. Bodajże, dobra, widzimy się przy kolejnym piono. Dobra, nie chciało mi się expić dalej, tak więc robię sobie misję, brakuje nam półtorej kulki do levela, tak więc zobaczymy, strona pamiętnika siódma. Zobaczymy, może wpadnie level, jeśli nie, to będziemy robić kolejne, żeby tutaj ogarnąć ten level, no wiadomo. I co my tu mamy? O, troszeczkę nam już brakuje tylko, tak więc nie jest źle. Yy, pudła z papierami, o, bardzo fajnie, zrobię szybko i będzie level, dobra, widzimy się przy oddaniu misji. Dobra, oddajemy misję oczywiście. Zobaczymy, co tym razem siądzie ciekawego. Dobra.
Yy, pyk, pyk, co tutaj dostajemy za nagrodę? Ciekawe, bo level to jest praktycznie pewne, że wpadnie. I mamy rękawice króla, pięć i pół K K, sto trzydzieści siedem i pół K Young, mamy pięć dwa level up, zajebiście. Czy wejdzie za pierwszym? Oczywiście, że nie. Jakby inaczej, lepiej się pomordować, popierdolić, nie? Próbowałem ubić królowe pająków, oczywiście na poli nie wyszło. Mm. Tak więc troszkę kicha. Yy, no ale miejmy nadzieję, że ten o weszło zajebiście, trująco na emeczkę. A ja lecę dalej szukać jakichś itemaczków, bo nic nie mogę znaleźć, kompletne zero. No to do później, piona. Przeczytamy pierwszą trującą chmurę i jest M dwa gitara. Pozdrowienia dla gracza Ward Child, piona. Kupiłem właśnie oto tą maskę kolczą dziesięć ludzi, dziewiątkę oczywiście, no inne bony do dupy są, nie, sto czterdzieści K K może przepłaciłem, może nie, no ale dziesięć ludzi dla mnie, ja takiej od razu szukałem, żeby nie miksować. Jeszcze mam ten złoty naszyjnik, trzy bony i nie wiem kurwa co zrobić, czy kupić dodanko w isie za to kasę co tu mam, kupić S M czy coś. Może wejdzie czwarty, piąty, mam jeden, może wejdzie jakąś zmiankę i coś siądzie. No albo szukać dalej, tak więc no jak na razie poszukam i widzimy się w kolejnym klipie. Dobra, nie widziałem nigdzie fajnego naszyjnika, tak więc kupię sobie tego za sto pięćdziesiąt kafli, dziewiąteczka, pięć bonów jest, dwa K P Z, trudno. Czy przepłaciłem, czy nie przepłaciłem, no ale w końcu musiał być jakiś nasior. Najwyżej będę go później miksował z czasem. Tak więc tyle mogę powiedzieć. W sumie na sto S M mi starczy. Ja postaram się szybko zarobić kasę, sprzedać tą perłę, to co miałem, żeby mieć na dwieście S M i kupimy pakiet S M-ów, y, pakiet, y, zmianek i sobie miksniemy Ebo pewnie. A na razie naszyjnik zostawię, może tu wejdzie dziesięć luda, ciekawe coś takiego może. No, chciałem właśnie dziesięć luda. Samo dziesięć luda mi wystarczy. Pod ludzi chcę sobie trochę zrobić, już mamy maseczkę, pyk pyk. Aby było oczywiście jakiś damage, tak więc próbuję coś ogarnąć. I dobijamy metka, próbuję zarobić trochę kasy i jak sprzedam itemki, żeby mieć te dwieście trzydzieści K K na dwa razy kupienie sto S M-ków. No oczywiście kupię sobie ten pakiet zmianek wtedy, no i będziemy myśleć, co tu ogarnąć, miksować te ebonki czy coś takiego. Dobra, lecę zrobić dalej. Kolejny metek na wykończeniu. Mamy tylko książeczkę z ciekawych rzeczy. A książeczka to jest walnięcie, dobra, to wyjazd z tym. Trujące chmury zostawiamy. Zasadzki nie mogę jeszcze czytać, dobra, szukamy dalej. I kolejny metin pada, zobaczymy co tym razem. K D jak zwykle to dupy. I książeczka jest, burzowy szpon. Dobijamy metka cienia. Mam nadzieję, że z nich będzie lepszy drop niż z tamtych. Znudziły mi się, <laughs> za dużo szukania, tu mam pod ręką. Mroczna ochrona, dobra lipa. Lecimy dalej. Kolejny gówniany metin.
Więc jaka książeczka tym razem zwiększenia ataku. Kolejny metinek. Zobaczymy, kurde, aura jakaś by się przydała. Yy, książeczka, jest książeczka, smoczy wir, dupa kolejna. I co tym razem przyniesie nam Metin? Zaraz się okaże, kału już widać, że dupa. Ostral, dobra. Zostawimy K D dupa jak zawsze, dobra. I będzie teraz kolejny syf. Tu kału na bówka poszło, dobra, poczekajcie, zaraz zobaczymy. Ognista strzała. Beka. Spróbujemy wbić combo. I pomyślnie, gitara. Tym razem na ogień poszedł Metin Diabła. Zobaczymy, co z tego chociaż poleci, bo jak na razie to najlepszy drop to miałem ogon węża z plusem. Yy, Co my tutaj już mamy? Trochę tego poleciało, tych śmieci. Mamy K W, dobra, weźmiemy sobie ten dla zwierzaczka. I książeczka Wilczy Skok, tak więc jest pierwszy syfek. Chujnia z makiem. I drugi metinek. Tym razem może coś w końcu ciekawego. I mamy już książeczkę. A książeczka Pomoc Smoka, dobra, będzie gitara.
Dobra, kupiłem sto, sto S M-ów, kupiłem cztery zmianeczki, bo było mnie stać oczywiście, bo miałem tutaj jeszcze Yangi i kupiłem do tego sto S M, żeby było mnie stać na te zmianki. Miksniemy sobie Ebo. Zobaczymy, co będzie pierwsza zmianka. dwadzieścia diabły, nie umarli i nic poza tym, czyli to jest miks. Lożka kamerujesz. Tak, i pozdrawiamy Natalia siedemdziesiąt trzy. I lecimy na drugą postkę miksować Ebo. Drugi miks ebonków. I znowu śmieci, dzwony, orki, mistyki, zwierzęta, sztylety, dupa. Spróbuję wrzucić piąty błąd do kozaczków. Nie zostało dodane. Trzecie podejście do Ebo. No i znowu syf. I ostatnie podejście do ebonków. Zobaczymy, co tym razem mamy. dziesięć sztylety, dziesięć orki. No oczywiście to jest dupa, tak więc pozostaje miks lipa w chuj. Tak więc nie opłaca się miksować, no ale chuj z tym. <laughs> Oddajemy książeczkę klątw. No oczywiście jak zawsze nie przyjmuję, szczęście do biologa, kurwa w chuj na tej postaci jest. Spróbuję przeczytać książki, blech, zasadzka, blech i wirujący dwa K U do M siedem. Tak więc takim akcentem kończymy ten odcinek. Zostaw motywującą łapkę w górę oczywiście. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz być na bieżąco. Tak więc to tyle na dzisiaj. Piąteczka, siemaneczko.